Cześć, z tej strony Blowcio. Dzisiaj sobie trochę porozwalamy policji. O, burza. Oto takim Ferrarkiem. To jest, a, to jest to. Takim Ferrari F dwanaście Berlinetta. I będzie się działo. Według mnie najlepsze miejsce na to, aby się trochę z nimi podroczyć, jest tutaj właśnie Hot Sprint, trudny knockout. To jest świetne. No i klikamy sobie ten Hot Sprint yy, i wtedy yy, będzie się działo. Oczywiście potem zrobimy coś takiego, że zrezygnuj z wyzwania i będziemy się po prostu musieli yy, trochę porozwalać gliniak. No więc tak, tutaj już nam się załadowało. Dajmy sobie.
Pursuit underway of multiple ten forty-fours on Pacific Woods, requesting support from any backup units in the area.
Tak. No to za nami już widać, że jadą.
Officer reporting pursuit of street racers on Pacific Woods.
Ale my zrobimy
All units respond.
opuść wy-, yy, wydarzenie. I patrzcie. I tu jest jakaś glina. Widzicie. No i se. Tak jedziemy. Szybko jedzie. Chyba chciała na tego... O kurde, to jest McLaren?
All units be progress of a ten forty-one. Officer requesting backup.
Control,
No, na początek to jest mocne.
definitely deliberate.
Tu by się przydały... Mm, w tej grze by się przydało trochę więcej autek.
Intentional.
I takie coś, że wanted, poziom wantedu, że ile gwiazdeczek jak w G T A.
On your current heading.
Jezu, burza, daj spokój. Uuu. No chodź, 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 chodź. Chodź, chodź.
Dispatch, target is dropping hazard.
Masz po dupie. Czyli to ten mi tak robi. Pa, u, i miny.
Engines down. The suspect
Miny ogłuszające są świetne. Na nich po prostu są genialne. A to ty. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ej! O kurde. Panowie. No chodź, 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 chodź. Szkoda, że te policji nie mogą się same naprawiać.
Target taking evasive maneuvers.
Tak, wiem. Jestem motorką. Nie, nikt nie depnął.
Suspect dropping obstacles on the road. Alert all pursuers.
Dobra. Nie wiem, gdzie to jest. O, masz! Nie!
Mhm.
Be advised, we have a unit too damaged to continue.
Nam się trochę technologii pościgowych...
Additional units will be assigned when available.
Y.
Dispatch, target is dropping hazards onto the road.
Technologii pościgowych się kończą. Technologii. To enjoy. Dobra. Zrobimy sobie taki dwunastominutkowy odcineczek. I będzie luzik. Lecimy, lecimy, lecimy. To jest świetny sposób na zarabianie w Need for Speedzie.
Dispatch, if we don't
Oni tam się z nami droczą, patrzcie, no co oni robią, kurczę, normalnie.
Be advised, roadblock units are moving to block suspect, over.
Sami masakrują to miasto, no normalnie. Pachołki wszędzie porozwalane. My tak pojedziemy sto pięćdziesiąt przepisowo na autostradzie, ale damy mu minę.
Dispatch, I hit a hazard. Losing ground on the suspect.
Przyspieszenie. Po hamulcach i po dupie.
Suspect dropping obstacles on the call pursuit vehicle.
Umc.
Control, just slammed into me.
<laughs> Dalej.
That was definitely deliberate.
Ojej. Trochę nie pykło.
Dispatch ten forty-two had reckless driving.
Officer reporting racer destroying public.
Ktoś mnie uderzył? No ja widzę, że ktoś mnie uderzył.
Attention on it.
O, kurde, to źle zrobiłem. Źle, źle, źle.
Copy. Engine is unresponsive. Over. Be advised, target's throwing hazards on the road.
Jest tak, no tu A, on jest spryciarz. No chodź, no chodź. O, jakiś Aston Martin, coś się... Coś się... Oj, oj, oj. Coś mu nie pykło.
All units be advised, eleven twenty-three, unit down.
Hmm. Tak kończą. Wszyscy, którzy ze mną zadzierają.
Suspect details.
Dispatch, we need a roadblock.
Eee, dajesz malina, ciągniesz.
Be advised, units are moving to block the road ahead of code three, over.
No. I tu dajemy. Tak. Co to jest? No proszę państwa, no co to było? No matko, no takie coś to...
Roadblock ineffective. Pursuit is still underway.
Jezu. Słabo, słabo, słabo.
Be advised, officer is code three on a suspicious racer.
Słabo, słabo.
All nearby units move in and support.
Suspect's trying to run me off the road.
Suspect has avoided roadblock.
Macie minę.
All units and pursue.
Wdepnął? Depnął. Dobra.
All pursuing units continue code three with caution.
Macie miny.
We just lost a vehicle.
Miny, miny.
Over.
I masz miny. Co tam się stało normalnie, ludziska? Boże święty, co to jest, no? Sami się zaraz wdepniecie. Macie minki. Na swetę.
Dispatch, alert all units in pursuit of suspect vehicle. Target is dropping hazards.
Głupot. Mina. Dobra. Depnął. Uff. Oj.
I need help here. I'm
Eee, tam.
ten four, keep us advised.
Ja chcę tak do szóstego, szóstej rangi. <laughs> Ale do...
Suspect. Target's trying to force me into the wall.
ten four will advise supervisor.
Dobra, porozrzucać tych min trzeba.
Dispatch, I've hit a hazard. Losing ground on the suspect.
Oni pytam, będą się wtedy sami w to rypywać. O, cześć, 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 Pagani. A to z tym. Z tego, co ja widziałem. Zdepnąć. Trzeba. Co, uciekasz mi? A patrzcie, ucieczkę, no jest.
Dispatch, I lost visual on that ten forty-four.
I...
Diverting to join the other pursuit, over.
Patrzcie, patrzcie. Oj! O kurde. Oj, nie patrzcie, nie patrzcie, zobaczcie. Poziomka. Już mamy dwadzieścia dwa tysiące, naprawdę dużo kasy. Oj, musimy go tak palnąć szybko, a zanim nam tam zniknie. Bo ja tego nie chcę. A zrobimy takie coś, że będzie nas policja gonić przez miasto. To będzie super. To będzie zarąbiste. Jezu, no McLarenie, no brawo, no spowolniłeś mnie. No, no kurde. Szybciej, ja chcę. Dobra, jadę pod prąd. No. Kurde, gdzie on jest? Masz obiekt. Jest. Dostanę kasę? Ile dostanę? Nic. Ej. Czyli był bezdomny. Ja nie mam Pagani. Za jakieś miliony. Policja, gdzie jesteś? Co to jest? Napisane? Co tu jest na... Aha. Proszę. O kurde.
Officer is within high-speed range request backup.
Dobra, pomijam to, co mówiłem.
All units, please respond.
No, ale tak mamy policję, więc fajnie będzie. Ucieknij policji. To będzie... Nie wiem jakie. A masz minę.
Dispatch, suspect reacquired. Code three.
Nie depnął, no co za...
Dispatch, target is dropping hazards onto the road.
A masz kolejną.
We're gonna need roadblocks to contain this pursuit, over.
O kurde. Jaki jestem ślepy.
All pursuing units, perimeter roadblocks established.
No co, no co to?
Control, I need an airship to help
Proszę państwa, ja go prędzej rozwalę, a nie zgubię.
ten thirty-seven is on its way.
Chodź, chodź, chodź. No chodź, ptaszku. Chodź.
Mam dla ciebie prezent.
Be advised, target's throwing hazards on the road.
O fuck. O fuck. Faczek. O fuck. O kurde. Trzeba stąd spierdzielać.
Dispatch, Racer has evaded the roadblock and is still going.
Dobra, pominąłem.
Over. Identify the target.
Ja, ja się prędzej ja rozwalę niż na jego. Ale dobra.
ten forty-four, making contact. I'm taking damage here.
Trzeba na skróty.
Control, my engine's down. The suspect is pulling away.
Dobra. Nie może być ani jednego dotknięcia. Teraz, od teraz, o. Teraz nie może być. Patrzcie na to, będę.
Pursuit duration is a danger to the public.
Zbawienie.
Stop and detain suspect A S A P.
Jest! Ale się z tego po prostu wydostałem.
Units, anyone maintaining a visual? I'm losing this guy.
ten four, I'm tasking units near the suspect's location.
I patrzcie, no. Co to jest? No, jakiś tutaj jedzie, jedzie. Lump. Pesteczka. sto osiemnaście. O, fuck.
Be advised, we have a unit eleven twenty-three, over. Pursuit unit reporting electrical malfunction.
<laughs> Ale go rozwaliliśmy. To było świetne. Eee... Teraz będę musiał naprawić. Teraz pan napra- no, pan naprawnik mi naprawi. Se drifciaki robimy. Policja nas w tej Ferrarce nie dogoni. No jest mocna, szybka. No co do przyspieszenia, to ponad dwieście pięćdziesiąt, jeżeli się jedzie, to tak już wolno przyspiesza. Sami popatrzcie. No nie. No to już jest takie średnie przyspieszenie. The fuck? Jak ja to zrobiłem? Jak ja to robię, że nie ginę? No i co tam pod prąd jadę, pani władzo? Jestem Anglikiem. Uff. No, Ford Mustang. E, Ford Shelby. Przepraszam bardzo. Ford Shelby. Po prostu masz po dupsku. A teraz z tym spierdzielamy.
Dispatch to all units, we have a race in pursuit in progress.
Czyli tędy.
All nearby units converge on the location of the pursuing officer.
No i co? No i co? No i co mi robisz? Nic, koleżko.
Dispatch is taking a hit. The suspect is gaining on me.
Kurde, Aston Martin za nami jedzie.
Engine is unresponsive. Over.
To niedobrze.
This is Charlie seven. I'm in pursuit of a high-speed vehicle on Kingfisher Road.
Au. I jeszcze raz powiem to. Niedobrze. A co?
Officer in pursuit of suspect vehicle.
Uuu, mieliśmy prawie aresztowanie.
Assistance has been requested.
No, co tam?
Dispatch, that code three just got cleared.
Lambo.
Code three resumed.
Murcielago Veloce.
Repeat. Code three resumed.
Macie tutaj, kurde.
Suspect dropping obstacles on the road.
Pluszaki porozrzucałem wam.
Alert all pursuit vehicles.
Macie! Dobra. No i patrzcie!
Requesting ten thirty-seven to support pursuit.
sto czterdzieści dwa tysiące. Widzicie, jak się to robi? No. Więc naprawdę zarąbiście dużo kasy. Świetny sposób na zarabianie tym autem. Pokażę wam, jak ja go zrobiłem. Z technologii to tylko dać tak. Na poziomie czwartym pole elektryczne, na poziomie czwartym pole elektromagnetyczne, czyli ta mina. I stop. Co to jest? Mhm. No, na mina ogłuszająca, poziom czwarty. A co do ulepszeń, to wam pokażę. Wytrzymałość na maksa, siła na maksa, tylko prowadzenie na maksa nie ulepszyłem w tym wozie. Wszystko na maksa oprócz prowadzenia. Prowadzenie nie wiem, co dodaje. Prowadzenie. No więc siemanko. No i na, na dzisiaj to koniec. I jeżeli wam się film spodobał, zostawcie łapkę lub suba. A w następnym odcinku widzimy się z właśnie naszym... W następnym odcinku wybierzemy sobie Ferrari Enzo. No to siemanko.